Witajcie, moi drodzy. W tym filmiku powalczymy sobie z tym skurczybykiem na dziku, czyli z dowódcą Gajuszem. Najpierw pokażę, czego będę używał, potem przejdziemy do samej walki, no i na koniec zobaczymy, jakie możemy nagrody uzyskać z wizerunku. Zapraszam. Ja tutaj gram na nowej grze plus 4, 282 poziom i 14 poziom błogosławieństwa Ostrodrzewa przy tej walce. Konsekwentnie zabijam tych bossów w dodatku właśnie z broniami z DLC i tym razem użyłem wielkiego młota z czarnej stali. Przerobiłem go na obrażenia święte, dodając właśnie popiół wojny święty porządek. Ten młot już bazowo posiada obrażenia święte, więc tutaj to skalowanie tylko je wzmocniło. Na drugim slocie mam Mizerykordię z moim ulubionym popiołem wojny, drapieżnikiem z mgieł, który naprawdę jest niedoceniony, a pozwala uniknąć tych największych obrażeń. Zbroja na tyle lekka, aby mieć mały udźwig. Dodatkowo ten armor cmentarnego ptaka zwiększa nam obrażenia przy atakach z wyskoku. Najważniejszy jest tutaj właśnie ten mały ciężar, aby mieć najlepsze rolki. W talizmanach mamy talizman rytualnego miecza, talizman topora, łaska złotego drzewa plus 2, no i amulet świętego skorpiona na zwiększenie obrażeń od świętości. W eliksirze mam wieczną kryształową łzę, bardzo niedocenioną, a naprawdę przydatną, i pękniętą łzę całunu świętości. Wspomogłem się też świętymi inkantacjami, złotymi łukami oraz olbrzymim złotym łukiem. Gajusz potrafi naprawdę ostro przywalić, wiele jego ataków mnie one-shotowało, no ale połączenie właśnie małego ciężaru z tą wieczną kryształową łzą pozwoliło na tyle usprawnić uniki, że bez problemu można było większość jego ataków wydodżować. Tutaj niewiele zabrakło, aby był no-hit. Zawsze warto też mieć tego drapieżnika z mgieł pod ręką, aby uniknąć największego AOE bez żadnego problemu. Przetestowałem sobie obrażenia, no i Gajusz zdecydowanie najbardziej nie lubi właśnie obrażeń świętych. I świętością można go pokonać w sumie najłatwiej.
Tutaj niewiele brakowało, a Gajusz jest tego typu bossem, że najbardziej karze leczenie. Więc lepiej olać <laughs> leczenie, a po prostu skupić się na tym, aby bossa pokonać do końca. Zauważyłem, że bywało tak, że w momencie, kiedy próbowałem wypić <laughs> flaszkę ze zdrowiem, on w tym momencie robił szarżę, której już nie byłem w stanie uniknąć i mnie wtedy po prostu zabijał. Zanim obejrzymy same nagrody z wizerunku, to jeszcze warto wspomnieć tutaj o takiej ciekawostce, bo zaraz za areną walki z bossem możemy się udać do góry i mamy tutaj taką małą szopę, przy której będzie się przemieszczała jedna z wojowniczek Albinauryków, oczywiście na wilku. I gdy ją zabijemy, no to wypadnie z niej część zbroi Gajusza, a mianowicie nagolenniki. No jest to tyle ciekawe, że całą resztę zbroi możemy po prostu kupić u czytającej z palców, a nagolenników tam nie ma. I one wypadają właśnie po zabiciu tej łuczniczki. No i sprawa jest taka, że Gajusz był, się okazuje z opisu, również albinaurykiem, przez co <laughs> nie mógł nosić spodni, ponieważ nie mógł chodzić. I używał tylko i wyłącznie tego swojego dzika do przemieszczania się. A nagolenniki zostały stworzone dla niego w sumie dla żartu. No i tu właśnie mamy opis tego przedmiotu. Nagolenniki z szklanego żelaza wykonane dla dowódcy Gajusza. To okrutny żart, ponieważ nie mógł ich nosić. Gajusz jeździł na dziku, którego nazywał swoją drugą połową. W rzeczywistości był z pochodzenia wojownikiem Albinauryków. Resztę zbroi, jak wspomniałem, możemy kupić w okrągłym stole. Mamy hełm za 8000 run. Mamy jeszcze zbroję za 12 000 i rękawice za 8. I tutaj z opisu możemy się dowiedzieć, że Gajusz był najstarszym z uczniów alabastrowego władcy, który uczył również Radahna technik grawitacyjnych. No dobra, i dalej mamy już ten cały wizerunek. Wizerunek jeźdźca na dziku. Obaj byli dla lwa niczym starsi bracia i obaj też byli przeklęci od urodzenia. Pomimo tego, a może właśnie z tego powodu, Gajusz był zarówno przyjacielem Mesmera, jak i przywódcą jego ludzi. I tutaj z opisu wizerunku dowiadujemy się, że zarówno Gajusz, jak i Mesmer byli przyjacielami Radahna. No to przejdźmy teraz do samych nagród i mamy tak, miecz lancowy. Broń, którą kiedyś posługiwał się dowódca Gajusz. Połączenie wielkiego miecza i lancy. Umiejętność specjalna, wirujące pchnięcie grawitacyjne. Jest to umiejętność grawitacyjna szlifowana przez uczniów alabastrowego władcy. Wykorzystuje moc grawitacji, aby zawisnąć w powietrzu, następnie obraca ciało i rozpoczyna szarżę. Kolejne naciśnięcie pozwala wykonać dodatkowy atak. Broń wymaga 21 punktów siły i 11 zręczności i skaluje się bazowo z siłą na C i ze zręcznością na E.
Typowa broń kolna zadaje obrażenia ciężkie od pchnięć. No i co ciekawe, ten popiół wojny, który ta broń w sobie ma, nie jest wcale jej unikalnym popiołem. Więc jest to po prostu broń zwykła, zbudowanym właśnie tym popiołem wojny. I ten popiół wojny można z tej broni zwyczajnie wyjąć i włożyć w inną. Możemy więc albo zdjąć popiół z tej broni, albo po prostu powielić go u kowala. No i mamy, że jest do użytku na dużych i olbrzymich mieczach i nadaje orężowi właściwość ciężki. Drugą nagrodą z wizerunku jest czar Kamienne Ostrza i wymaga 48 punktów inteligencji. Czar dowódcy Gajusza manipulujący grawitacją. Wyciąga z ziemi skalne bryły przypominające ostrza, ładowanie zwiększa siłę. Gajusz i Radahn byli w młodości rywalami, a ten czar to efekt ich przyjacielskiej rywalizacji. No i cóż, to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego. Cześć!